Siema, jest Kubica jeden dwa trzy trzy dwa jeden. Chciałbym wam dzisiaj zaprezentować pewien mod y, do G T A San Andreas. Ym, w opisie będzie link. Tu mamy taki folder. Ja już go sobie wypakowałem. Wchodzimy mod, mod do figur Clio. Otwieram go WinRarem. Bierzemy to. Podmieniamy u siebie w, w swoim G T A, podmieniamy i a te pliki wklejamy tu. Um, podmieniam, podmieniam swoje Clio, dobrze. Teraz otwieramy ten plik, wchodzimy w to, um, kopiujemy to, wklejamy to do Clio, tego swojego podmienionego i, i mamy już. Ym, ja to może zaprezentuję. Dobrze, pokazuję teraz swój pulpit. A teraz możemy wejść na G T A.